Ja się skupiałam na obwinianiu innych za swój los i na tym się mocno skupiłam.
Tak. Tak.
Zapomniałam gdzieś właśnie po drodze o moim mężu, który też ma swoje przeżycia. Ja myślałam, on jest idealny, on ma idealne wzorce, on jest spokojny, on jest zaradny. Ja no, nie zarabiam, siedzę z dzieckiem w domu, studia, no udaje mi się tutaj, ale też dzięki niemu. Moja rodzina nie jest perfekcyjna, u mnie nie ma perfekcyjnych spotkań razem w wspólnym gronie. No i gdzieś to wszystko się tak kłębiło mi w głowie i upadało. I obwiniałam wszystkich, tylko nie dostrzegałam, że muszę sama nad sobą popracować.
Że od siebie trzeba zacząć.
Tak, że od siebie trzeba zacząć. I dopiero to pomogło mi oczyścić siebie i teraz mówię o tym ze spokojem. Gdzieś te rany zawsze są, ale już są zasklepione. Tak.
No to trzeba, to się nie chce tego wyciągać, nie? Bo pod tym dywanikiem, jak się to tam zakopie, to tak fajnie, to tam sobie leży, po co to odkrywać, nie?
O, tak. <laughs> Tak.
Ale prędzej czy później to cię i tak, i tak dojedzie. To znaczy, nie wiem, czy tak masz w życiu, ale ja dopóki czegoś nie przerobię, to to będzie do mnie przychodzić non stop, po prostu nie odpuści, nie odpuści.
Tak, tak, do tej pory tak jest. Myślę, że każdy z nas ma taki przycisk, taką szufladkę, której lepiej nie otwierać. I jak się ją tylko otworzy, no to to wszystko wraca, właśnie żal i są łzy, płacz. I to tak, tak, trzeba, a właśnie terapia dała mi takie pewne narzędzia, które wiesz, coś się sypie, ja sobie otwieram moją teraz szufladkę z narzędziami i sobie to reperuję i wracam do siebie jakby, nie?
A to trzeba wyżalić, wypłakać, trzeba, po prostu trzeba to wyrzucić. Tak.
Ten spokój mnie ogarnia, jest wtedy okej, a w momencie kiedyś, kiedy tego nie przerobiłam, to trwało to kilka dni, potem były kłótnie z mężem, to się wszystko odbijało na dzieciach i taka, wiesz, tak, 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 dokładnie.
No spirala, cały czas w kółku, jak chomik w tym kółeczku. Myślę, że nie pomylimy się, jeżeli powiemy, że każdy ma takie swoje trupy w szafie, czy ten nieporządek w tych szufladach, jak ty to powiedziałaś, że jak tego nie posprzątasz, to po prostu nic się w twoim życiu nie zmieni.
On ma, tak. Tak.
No i to trzeba się z tym skonfrontować.
No trzeba właśnie i tak, im wcześniej, tym lepiej.
Im wcześniej, tym lepiej.
Ja uważam, że troszeczkę za późno. Właśnie, wiesz, no moi rodzice na przykład, no sami się uczyli. O, wiesz, ja sobie patrzę, teraz cofam się jeszcze wcześniej, jakich oni mieli rodziców. Mój tata nie miał taty, stracił tatę, więc nie miał tych wzorców. Moja mama miała, no też ciężko, więc nawet bardzo. Także zawsze się cofam, ale nauczyła mnie tego terapia, że tutaj, dobra, łączę te kropeczki i jako kobieta teraz, mama trójki <laughs> dzieci, to właśnie usprawiedliwiam to, tłumaczę to wszystko.